Przychodzi informacja, że ktoś czeka na to tankowanie. Uruchamiam aplikację menadżera. Jestem tutaj zalogowany i widzę, że przyszła prośba o zezwolenie na tankowanie. Tutaj mogę zezwolić albo kontynuować. Mogę wpisać, że nie będziesz tankował czterysta osiemdziesiąt dziewięć, tylko no, poświęćmy jeden litr. Czy wprowadzasz tankowanie? Tak. Z mojej strony transakcja oczekuje, a tutaj będzie zaraz informacja o możliwości rozpoczęcia tankowania.